Ech, jak jeszcze raz będę musiał jeść gulasz z dzika.
Wszystko w porządku, Porguf?
A! Płomienista przyjaciółko! Popatrz!
A, szkatułka. Ta, którą znalazłam.
No właśnie! Odziedziczyłem ją po mojej drogiej mamusi. Nie umiałem otworzyć cholerstwa, <laughs> ale zamek musiał się rozpaść po ataku skałokrusza. Kiedy w końcu zobaczyłem jej zawartość, chcę dać to Marsie, siostrze. Jej się znacznie bardziej przyda.
Czekaj. Skoro ją dostałeś, czemu była zamknięta?
Bo zgubiłem klucz. Wiesz, jak to jest. Wielkie łapy, małe rzeczy. Znaczy, w sumie może nie wiesz, w końcu masz takie chudziutkie łapki. Nie, nie łapki. <laughs> Dobrze wykute dłonie.
Porguf.
No dobra, ukradłem szkatułkę. Miała ją dostać Marsa, ale ja chciałem pamiątkę po mamie, żeby nie zapomnieć.
Czyli szkatułka należy do twojej siostry i chcesz ją zwrócić. Co było w środku, że zmieniłeś zdanie?
Właśnie nic. Chciałaby ją pewnie odzyskać, bo były sobie bliskie. A ja cóż, można powiedzieć, że zawsze byłem odludkiem.
No dobrze, Porguf. Rozumiem, że mam ją zanieść twojej siostrze. Gdzie mieszka?
Doskonałe pytanie. Kojarzę, że pracowała w Złomiankach.
Ha. Mam tam znajomą. Mogę spytać.
Haha, dobrze wykuta i ma znajomości.
Jak tam będę, spróbuję znaleźć twoją siostrę. Może poznam jej wersję zdarzeń.
Dobra, cóż, jak spotkasz Marsę, powiedz jej, że wciąż pamiętam latającą beczkę.
Założę się, że Petra będzie wiedziała, gdzie znajdę Marsę.
Mógłbym znieść bezczynność, gdybym miał to
Odwiedzę ją, kiedy będę w Złomiankach.
Hej! Czołem.
O, cześć!
Zbawczyni południka też potrzebuje wyspy.
Kufel najlepszego tomaciu.
Znowu krzeszesz nowe iskry?
Hej, szukam oseramki imieniem Marsa. Ponoć pracuje w Złomiankach. Znasz ją?
Marsa? No pewnie. Twardzielka. Przykłada się do pracy, nie jak te zapijaczone łajzy tutaj. Czemu jej szukasz?
Spotkałam na zachodzie jej brata. Miałam zwrócić rodzinną pamiątkę.
Ha, to Marsa ma brata? Tak czy siak, słyszałam, że pracuje przy jednej z wież sygnałowych Kardża, na północny wschód.
Dzięki.
Hmm, te oseramskie kłótnie rodzinne. Powodzenia w tym bagienku.
Więc do zobaczenia, Petro.
Tak, do zobaczenia.
Petra twierdzi, że siostra Porgufa gdzieś tu pracuje. Raczej nie zachwycą ją wieści od brata. Ale przynajmniej odzyska szkatułkę. Marsa?
Tak? A o co cho... A... Panna Nora? Skąd znasz moje imię?
Spotkałam na zachodzie twojego brata, Porgufa. Prosiłby ci to dać.
Szkatułka mojej mamy. Ten żałosny gbur mi ją podwędził. Na kuźnie. I jeszcze zepsuł zamek.
To akurat robota skałokrusza.
Aha, więc nie żyje.
Żyje. Po tym, jak zerknął do środka, postanowił ci ją oddać.
Aha, no to chyba dopadło go poczucie winy. Zobaczmy. Jakaś błyskotka. Ha. Dziwne, że jej sobie nie wziął. I list. Ostatnia wola mamy. Chciała, żebym pogodziła się z Porgufem. Ale to nie ma sensu. Porguf dał jej i całej rodzinie tyle smutku. Zawsze gonił za łatwymi okruchami zamiast pomagać w kuźni. Po co on mi znowu w moim życiu?
Jeśli Porguf przeczytał list, to może chce tego samego, co ty. Miałam też przekazać, że pamięta o latającej beczce.
Ha, Nie zguła. Jak byliśmy dziećmi, braliśmy kawał blachy i zjeżdżaliśmy ze wzgórza. A kiedyś Porguf wpadł na pomysł, żeby użyć beczki. Wlazł do środka, no i pojechał. Tylko nie zatrzymał się u stóp wzgórza. Beczka turlała się dalej z Porgufem w środku, aż spadła ze skałki. Poleciała tak pięknie, jakby miała skrzydła. A potem chlub. Do jeziora! Myślałam, że utonął. Lecz Porguf wylazł na brzeg i zawrzasnął jeszcze raz!
Miłe wspomnienie.
To jedyna chwila, jaką pamiętam, że się nie kłóciliśmy. Leżeliśmy nad jeziorem i śmialiśmy aż do rozpuku. Gdy widziałaś mego brata, był zdrów?
Na tyle, na ile ktoś może być zdrów pośrodku pustyni. Możesz zobaczyć sama.
Nie. Wprawdzie słyszałam, że ktoś się tam wybiera, ale nie wiem. Przemyślę to. Dzięki, że to przyniosłaś. To za fatygę.
Dzięki. Jeśli postanowisz wyruszyć, powinnaś znaleźć brata w obozie nigdzieś.
No jasne, skończył nigdzie.